Siemaneczko, ja jestem Mikser. No i co, kurde bele, dzisiaj nagrywam pierwszego vloga w swoim życiu. Dzisiaj wyjdziemy sobie na dwór i to chyba tyle, no nie ma co przedłużać. Także bierę tą kamerkę i lecimy. A, no i oczywiście ważna rzecz, jeżeli chcecie więcej vlogów, jeżeli chcecie daily, to tam wiecie, nie wiem, 100 łapek w górę i lecimy z koksem, tak? A właśnie, jeszcze żeby być prawdziwym vlogerem, to tutaj macie palec i tutaj macie subskrybuj. Chyba nie będzie mi się chciało tego montować. W każdym razie wiele osób pewnie zastanawia się, jak wygląda mój typical dzień, także wam pokażę. Generalnie jest godzina 19, wstałem o jakiejś 18. No i co? No i generalnie pierwsze co robię, jak wstaję, to lecę do sklepu, łapy mi się już trzęsą, także lecimy. No dobra, gościu, magiczna saszeta w pierdolu, a w niej perła export, proszę państwa. Dobra, także otwieramy generalnie. No, ogólnie strasznie dużo cejotów tutaj chodzi, ale z domu, znaczy nie z domu, w sumie z dworu. Jak mówicie, że idziecie na pole, to odsubskrybujcie ten kanał. Co? <laughs> Nie, no nie, nie, nie. Dobra, to może teraz przeczytam komentarze pod ostatnim filmikiem. Wyglądasz jak mikser. Mordo, wyglądasz jak gruba wersja miksera. Ale przystojniaczek. O, dziękuję. Serduszko normalnie dla tego pana. <laughs> Wyglądasz jak mikser. Kurde bele. Wiecie co, pierdolę, tutaj za dużo cejotów łazi, kurwa, konfidentów. Ja stąd spierdalam, nie? Dobra, <laughs> kurde, idziemy gdzieś indziej. Idziemy za garaże. Wiecie, o co chodzi, zarabiam dużo pieniędzy z YouTube'a, ale nie aż tyle, żeby zapłacić mandat, nie? Dobra, kurde bele, jestem już za garażami. Patrzcie, jakie kozackie graffiti. Normalnie tutaj kiedyś będzie BTKJ. Normalnie na ścianie, tylko nie mam pieniędzy za bardzo na szpreja. No, ogólnie z tym, że mikser jest do mnie podobny, to się w miarę zgadzam. Generalnie jak się owaliłem na łyso, bo generalnie no miałem być łysy, tylko że maszynka mi się zepsuła, więc poszedłem normalnie do fryzjera, tak to bym był cały czas łysy. I dużo osób też pisało tam komentarze, że myśleli, że ja jestem jakimś sebiksem, kurde, łysym. No i z tym sebiksem to się nie pomylili, ale że jestem łysy, no to widzicie, kurde, mam włosy. Co prawda nieogarnięte, ale mam. No i co? Trzeba się napić. No, także wasze zdrowie. JD. Och, dobra, jednak to wychodzenie z domu jest useless. Nie dość, że się spociłem, to jeszcze zapomniałem, że mam alergię, kurde bele, na wszystko i kurde, już mnie wszystko swędzi. Także no co, po prostu się rozwalę. Czekajcie, może kadr poprawię. O, cyk, bailando. O, no. Także widzicie, no moje życie nie jest łatwe, prawda? Chciałbym tylko powiedzieć, że no nie promuję alkoholu. Jeżeli nie macie 18 lat, to nie pijcie. Ja po prostu postanowiłem, że... Znaczy ogólnie geneza tego kanału była taka, żeby robić wszystko, co chcę i po prostu dobrze się przy tym bawić. No a że mam perłę export, to bawię się bardzo dobrze, już widać, że działa. <laughs> W ogóle jak widzicie ten obrazek, nie? Ja po prostu tutaj przybiłem gwóźdź na 100 tysięcy subskrybentów, na ten przycisk srebrny, ale no jeszcze go nie mam, więc powiesiłem obraz, ale generalnie tutaj będzie wisieć kiedyś w przyszłości mój srebrny przycisk, prawda? Dobra, to może jak już się tak rozwaliłem, to poczytamy jeszcze te komentarze. Mój słodziak. O, ale mi się miło zrobiło. Przystojny jesteś, serio kozak film. No właśnie, dlatego założyłem kanał YouTube, żeby się dowartościować. <laughs> O, tutaj Norsek skomentował: kurwa, miałeś być łysy, no. No powiem wam szczerze, że no tak jak już chyba mówiłem na dworze, że no generalnie jestem łysy, w sensie <laughs> jestem łysy. Byłem łysy przez ostatni rok chyba, bo no tak, no nie było mnie stać na fryzjera, prawda? Ale ostatnio mi się zwaliła maszynka, więc uzbierałem ten hajs z YouTube'a i poszedłem w końcu do fryzjera. <laughs> No i tak, no też dużo osób mi pisało, że jestem podobny do Miksera. W sumie no nie wiem, znaczy powiem wam tak, jak byłem łysy, to faktycznie Mikser był do mnie podobny, nie? Z tym się zgadzam w 100%. Jak Mikser wtedy ściął sobie te włosy, to mówię, o kurwa, przecież to jest 1 do 1 ja, normalnie jakaś podróbka słaba. Także tak, tylko w sumie nie wiem, czy mam to traktować jako komplement, no bo jednak wiecie, Mikser, ekipa, dużo subów, ale no też z drugiej strony Mikser zamurciks. <laughs> Dobry żarcik, co? Zamurciks. No Mikser zamula pipę, że tak to powiem ładnie. No a ja chyba nie zamulam aż tak pipy, co? Znaczy zamulam, ale no nie aż tak. Ogólnie to Perła Export nic mi nie dała, także od teraz to jest tylko export. Właściwie to nie, to jest export. Export. No i co? <laughs> No i tak się żyje jakoś w tej Polsce, no. O, w ogóle włączę sobie światełko. Cyk, bailando, od razu jaśniej. A, jeszcze jedna ważna rzecz, jeszcze jedna ważna rzecz, mordeczki. Pamiętajcie, że mam Twitcha, streamuję na Twitchu w poniedziałek, środę i piątek w godzinach wieczornych, tak powiedzmy od 18-19. No i powiem wam szczerze, że teraz mi się tak fajnie streamuje z kamerką i w ogóle, no mega super jest. Także jeżeli chcecie wbijać na moje streamki, oglądać moje streamki, to wbijajcie na Twitcha, macie w opisie link, bo naprawdę, no, wydaje mi się, że kozak jest i można sobie miło spędzić czas. Także poniedziałki, środy, piątki, no i prawdopodobnie w soboty, nie? Ale w soboty to wiecie, jak to jest. Tak więc no, szczerze mówiąc nie wiem, co będzie z tym kanałem, czy może wrócę do rapu i będę tam nawijał, że JSAPT, JSAPT, czy no nie wiem. Ja generalnie jestem takim człowiekiem, że raczej nie lubię robić jednej rzeczy przez cały czas, tylko raczej lubię eksperymentować, robić różne rzeczy, prawda? No generalnie powiem wam szczerze, że ciężko się nagrywa vlogi, jak się nie wychodzi z domu. Próbowałem, tak? Próbowałem, ale wychodzenie na dwór jest useless, kurde bele. Nie dość, że się spociłem, To się jeszcze spociłem, także no kurde bele, przerąbane. Ogólnie wychodzenie na dwór jest useless. Można się zarazić i w ogóle można zginąć. Ta, w ogóle chłop napisał, że za dużo montażu, tam gdzie ja CJ wklejałem, że to 5 sekund. No byku, no ale żeś mnie teraz zdenerwował! To ja po perle się robię taki agresywny. Nie no, przepraszam YouTube, YouTube don't ban me, okej? Wystarczy, że mi zbanowaliście możliwość streamowania na 3 miesiące. Ach, byku, 5 sekund to ty możesz sobie zmontować w jakimś programie dla CJ-ów w telefonie na Androidzie za darmo, który się nazywa Free Editing Skills for YouTube, a nie kurde bele w Premierze Pro, byczku, no. Zresztą dobra, żeś mnie zdenerwował, tak? Dobra, już cię blokuję. Ile mnie subujesz? Dobra, od 7 miesięcy mnie subujesz, także zostawię to, ale naprawdę nie denerwuj mnie. <laughs> Weronika napisała koks szparka i nie za bardzo wiem, o co chodzi, ja nic chyba nie pokazywałem. Nie pokazywałem swojej szparki? Tak mi się przynajmniej wydaje. A jeżeli tak, to byłem pijany, jak to montowałem. Przecież miałem to usunąć. <laughs> Nie wiem o co jej chodzi, szczerze mówiąc. Baby są jakieś dziwne. Ja bab to chyba nigdy nie zrozumiem. Nie wiem, nie, nawet nie chcę. O, Lil Capi napisał, czyżby Christus zmieniał się w vlogera? Pomysł na odcinek, pokaż stanowiska. No to mogę wam pokazać w sumie, jak już tak bardzo chcecie. Ale no generalnie to się nie przeraźcie. Także tak wygląda moje stanowisko obecnie. Tutaj mam klawiaturę, która jest rozwalona. O, w ogóle to wam powiem taką ciekawostkę. Ogólnie tego... Kiedyś walnąłem jakoś w klawiaturę tak mocno i mi kontrol wypadł. A później mi jeszcze wypadł ten, ale to nieważne. I dostałem tego kontrola od ziomeczka, który po prostu miał podobną klawiaturę i <laughs> więc no, i działa. Także dzięki, byczku, za kontrola, jeśli to oglądasz, bo mi się przydaje, no, bo przydaje mi się kontrol. Tutaj mam taką myszkę. O, to jest w ogóle podkładka od tego ziomeczka, co mi dał tego kontrola. To jest podkładka od tego ziomeczka, headshot, wiadomo, bo strzelam same headshoty. W ogóle pokażę wam, bo ta myszka jest kozak. Patrzcie, co ona robi. Normalnie ona zmieniasz sobie DPI i ci się zmienia kolor myszki. No coś wspaniałego, nie? Tutaj pieniądze z YouTube'a. Tutaj mamy baterię do pada, ale no wszystkie <laughs> rozładowane już niestety. No i tutaj mamy jakieś tam, prawda, jak to się nazywa? Kapsle, jakieś tam OCB. No generalnie syf jest straszny, ale to syf jest straszny. O, w ogóle to też wam pokażę, bo to jest też ciekawostka, ponieważ te słuchawki generalnie są zwalone. Musiałem postawić tą figurkę, żeby ona doginała jakby ten kabel, żeby to normalnie działało. No i co? No i to chyba tyle z tego stanowiska. No co wam mogę pokazać więcej, no. No dobra, mordeczki, także to by było tyle z mojego stanowiska, z mojego wspaniałego vloga. No i co? Dobra, trzeba to dopić i będę leciał. Mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje tego filmiku w jakimś znaczącym stopniu, a jeżeli zablokuje, no to nie wiem, to się przerzucam na PH, że tak to powiem. I tak pewnie większość wie, o co chodzi, <laughs> także no. No cóż, no to by było na tyle. Dzięki, że ze mną spędziliście tak ten miło czas i w ogóle. Dobra, KC po prostu, elo.